Siemanko wszystkim. Dzisiaj kolejny filmik. Trochę o innej tematyce, bo bardziej odnośnie spawalnictwa. Więc co dzisiaj? Dzisiaj będziemy rozpakowywać e, nową maskę do spawania, którą dostałem e, od mojej firmy. Dzięki Montinox Sanok za fajną zabawkę. Tak więc zaczynamy. Co to, co to przyszło? Jest to E S A B A pięćdziesiąt bodajże. Maska samościemniająca z nadmuchem do spawania dużymi prądami, także, także przyciszę troszkę muzyczkę i albo nie będę ściszał, niech sobie gra. I otwieramy. Dobra, mam paczkę tutaj z boczku. Jest to takie duże pudło. Eee. No i, i co? Zaczynam otwierać, żeby nie przedłużać. Dobra, mamy pierwsze pudełeczko. E, w pierwszym pudełeczku na pewno jest... Dobra. W pierwszym pudełeczku e, jest torba. Torba E S A B A, na pewno na całą maskę. E, tak, już wchodzi elegancko. Elegancko wchodzi na pewno maska, także torba, git majonez. Spoko, spoko. Co dalej? Lecimy dalej. Kolejne pudełeczko. W środku nie będę otwierał. W środku filterek. To jest na pewno filterek do pasa z nadmuchem. Także pewnie jest zapasowy, więc go zostawiam sobie. Nie będę go otwierał. Filterek na bok. Dalej jedziemy. Pudełeczko E S A B A. To jest zapewne pas nadmuchowy. Tak to wygląda. Eee, no spoko. Tutaj widać co, co jest, co się znajduje w pudełeczku, że jest bateryjka, filterek, wiatraczek, redukcja szumów i jakieś tam gratisy. Tak więc otwieramy. Co to jest? Co to jest?
Co my tu mamy? Jedno pudełeczko w środku. W środku jest przewód. Przewód powietrza. Kolejne pudełeczko. Są paski. Kolejne paski. To są na pewno paski do, do całego. To, oto, to jest pas. To jest calutki, calutki pas, do którego montujemy cały, cały osprzęt z tyłu, cały ten zasilacz z baterią, z wiatraczkiem, który nam będzie produkował e, powietrze do naszej maski. Tak więc pas. Oczywiście to są instrukcje obsługi wszystkie, ale tego to, to bez sensu wam pokazywać. Tu jest bateria albo ładowarka. A tu jest pewnie cały nadmuch, więc otwieramy ten nadmuch. W środku w pudełeczku nie ma nic. A więc, a więc tak jest. To jest cały nasz system nadmuchu, który zapinamy sobie na paskach do tego głównego pasa. Tutaj jest wlot, włącznik, wyłącznik. Pokazuje nam stan baterii. Na pewno to dokładnie nie wiem, co to jest. Oraz trzy funkcje nadmuchu. Także fajnie. Dajemy go na razie na bok. Co dalej mamy w środku? W kolejnym pudełku w środku. Eee, nigdy nie otwierana. To jest bateria. I tego muszę otworzyć baterię. Więc bateryjka do naszego pasa. Standard baterii. Tak to wygląda. Liliona dziesięć dziewięćdziesiąt pięć wolta, cztery amperogodziny. Będzie to wytrzymywało. Na razie na bok. Na razie na bok. Co mamy dalej? Tutaj jest kolejny filterek i jeszcze jedna nakładka do filterka. Super. Czyli filterek na bok. A co mamy tutaj? A tutaj To jest łącznik. Na pewno łącznik do po prostu, który się podpina między, e, między tym całym systemem nadmuchu a maską. On nam pokazuje, jaki mamy przepływ e, tego powietrza przez rurę do maski, także to na razie na bok. I tutaj mamy kolejną rzecz. E, przejściówki, to na pewno jest ładowarka. Wysypię całą. Tak, to są przejściówki na różne podłączenia. Tutaj widać mamy z Anglii. To chyba to <laughs> nie wiem, z Tajwanu, nie wiem do, dokąd to jest. Oczywiście jest polska przejściówka. A to jest ładowarka do naszego, do naszej baterii, do naszego pasa. E, tutaj tak wygląda. W nią się wpina na pewno e, te elementy. Wkładamy sobie tutaj cyk. Przekręcasz, jest zapięte. Żeby odpiąć, to tu jest zabezpieczenie, które wciskasz, odkręcasz, wyciągasz. Także fajna sprawa z przejściówkami. To też dajemy na bok. Ładowarkę. A ładowarkę czy wpinamy bezpośrednio w baterię? Tak, ładowanie odbywa się przez to, że ładowareczkę tylko wpinamy do bateryjki i ono nam ładuje. Trzeba będzie podłączyć na noc, żeby na jutro była gotowa. Bo jutro już startujemy na pełnym gazie od samego rana. Dobra, mamy, mamy pas, mamy, mamy sprzęty, a tutaj mamy maskę. Proszę, tak jak mówiłem, E S A B Sentinel A pięćdziesiąt. Widziałem już tą maskę, chłopaki mieli, spawali, bardzo fajna, z Ultravision. Jest nadmuch, co tu jeszcze na niej jest napisane? Tak, od Ultravision cztery potwórny sens, cztery sensory, sześćdziesiąt na sto milimetrów, ma pojemności nadmuchu, prawdziwe kolory, szybka wymiana soczewek, można ją używać także do szlifowania i ogólnie osiem, osiem stanów pamięci, czy tam do różnych spawania, to zobaczymy, jak to będzie działało. Także spoko. Wyciągamy maskę. Już mi się podoba. Ok, tu mamy, tu mamy dodatkowe szkła. Będę po kolei wyciągał, bo tutaj są dodatkowe szkła do maski.
Tak, nie, nie będę ich rozpakowywał, bo to na razie nie ma sensu, ale są tak dwa przeźroczyste i dwa żółte szkła. Tak to wygląda. To są osłony na maskę. Na bok. Co więcej, tu jest dodatkowe szkiełko, które jest do środka. To też na bok, bo maska na pewno jest wyposażona już. To szczerze powiedziawszy nie wiem, co to jest, bo nigdy tego nie widziałem. To zapewne jest... Już wiem, co to jest. To jest taka dopinana do maski. Nie, to jest po prostu chusta. Chusta jest sama do spawania. Jak profesjonaliści. Jak doktor. Elegancka. Chusta pod maskę. Właśnie się zastanawiałem, co to jest. Nie byłem pewny, teraz już wiem. Spoko. Fajna rzecz. Fajna rzecz. Chociaż ja ogólnie wolę czapeczkę z daszkiem sobie wrócić na tył. E, Okej, co dalej? Bateryjki do maski. I oczywiście w środku instrukcja obsługi. Jak użytkować, to będziemy sobie działać na bieżąco z tym. Maska w pokrowcu, super, podoba mi się to. Nie dość, że torba, pokrowiec, jeszcze chusta, no naprawdę profesjonalny sprzęt. Damy ją na bok, a oto cała, cała maseczka. Tak się prezentuje. Już ma założone żółte szkło, fol-, ofoliowana. <laughs> Wygląda trochę jak taka ze statku kosmicznego. Gdyby miała tył, to bym w niej na motocyklu jeździł. Bardzo fajna maska. Tutaj ma podpięcie właśnie do chłodzenia. E, tutaj zapinka do węża, który idzie w dół do pasa. No i co jest fajne w tej masce, że ma, ma w środku jeszcze e, kaptur, który jest bardzo fajną rzeczą. Jak go założymy na głowę podczas spawania z tyłu, jeśli mamy światło jakieś dzienne albo żarówek, a i świeci nam w tył głowy, więc nic, często się odbija od środka. Tutaj, tutaj tego nie ma, bo jest fajnie to zrobione. E, oczywiście tutaj przycisk do, do szlifowania, gdybyśmy chcieli ją wyłączyć i zacząć szlifować. No, kozacka jest. W środku widać, nie wiem, czy będzie widać, tędy wężyk wchodzi, przechodzi sobie tam środkiem, ma nadmuch zrobiony i tutaj tędy nadmuchuje nam prosto w usta, w twarz tutaj, żebyśmy mogli świeżym powietrzem oddychać. Bardzo fajna maska. Spróbuję pokazać wam w środku, co tam jeszcze jest.
Mm, ogólnie, nie, nie wkładałem baterii, ale ogólnie tutaj widziałem temu chłopaku wcześniej, e, ten panel, ten panel jest dotykowy. Tutaj się wszystko dotyka, on się świeci, no naprawdę jest kozak. E, jak podłączę, to wam pokażę. Także tu jest panel dotykowy do ustawień, do szlifowania, do zapamiętywania. No i w sumie w zasadzie w środku to tyle. E, tutaj jest tylko, jeszcze jest, e, nie wiem, czy to będzie widać, tam jest zbiorniczek na, na te bateryjki, które trzeba włożyć, także, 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 bardzo fajna rzecz. A szkoda będzie spa- używać. Będę dbał. Hmm. No będę musiał. Dobrze. Wkładam bateryjki. To postaram wam się pokazać szybko, yy, o co chodzi. Szkoda, że to nie jest wyciągalne na zewnątrz, ale, ale dobra. Dobra, dwie bateryjki. Jedna plusem, jedna minusem. I zobaczymy, jak to świeci. Jedna idzie plusem. Plus. Minus. Działa. Ok, to jest zamknięte. Display. Hmm. Chyba coś źle. Dobra, chwila przerwy. Dobra, mam to ogarnięte. Już wam pokazuję w środku display. Jak się wyświetla. Pokazuję stan baterii. Eee, nie wiem, czy tam coś na nim jeszcze będzie widać, bo sam do końca tego nie ogarniam. Muszę poczytać instrukcję. Ale jest display, na którym się wyświetlają różne parametry. Eee, jak to zmieniać? O proszę, tutaj jest, to jest wszystko dotykowe, tutaj mówię wam. Będę tak klikał trochę, trochę po ciemaczu. Aha, okej. A więc jest tak. Wybieram sobie na przykład e, Pamięć, widzicie, zmienia się. To jest dotyk. Tutaj wymieniam, wy-, wybieram sobie tu. Tu jest wszystko do zmiany, do zera. E, może to. Widzicie? Wszystko dotykowo się zmienia. Ja muszę sam ogólnie poczytać, jak to robić, <laughs> ale naprawdę maska jest kosmiczna. Jest kosmiczna. Podoba mi się. Podoba mi się. Nie wiem, którym guzikiem się ją wyłącza. Czy trzeba ją przytrzymać, czy jak? Chyba że się wyłącza sama. Ale to do tego dojdę sobie. Okej, wyłączyła się. Git. Maska się wyłączyła. Muszę poczytać instrukcję, bo pierwszy raz mam to w ręce, sam nie wiem jeszcze, jak to obsługiwać. Tak więc no to będzie czas, ale naprawdę maska jest fajna. Porządny sprzęcik. I tak jak mówiłem, tutaj jest ten pas. Do tego pasa oczywiście idzie, e, idzie nasz, idzie nasz uchwyt, który zapinamy. Tutaj widzę, na rzepie jest zapinany. Nie będę teraz tego rozpinał, żeby się nie tłuc, jest późna godzina. I tak to wygląda z pasem. I później do pasa idzie wąż, który wpinamy sobie do maski, włączamy nadmuch i, i działa. Bardzo fajna rzecz. Jestem mega zadowolony, na pewno praca będzie szła dużo wygodniej, ponieważ ostatnio spałam bardzo grube rury z bardzo dużym prąd, na bardzo dużym prądzie, więc bez tego praktycznie e, nie idzie pracować. Trzeba mieć ten nadmuch, bo wiadomo, spawanie nie jest, e, no jest szkodliwe, nie jest to zdrowe. E, maska fajna, tak więc unboxing. Znajomy ma dostać model lepszą, więc jeśli użyczy, to zrobię kolejny filmik na unboxingu kolejnej maski. Nowszy model od tego, nie wiem jaki to jest, A sześćdziesiąt czy A sto, nie mam pojęcia. Także też Wam pokażę. No bardzo fajny sprzęt. Konkret, podoba mi się. Trzeba włożyć to wszystko do, do torby i jutro zabieramy do pracy i będziemy działać. Jeśli Wam się podobał filmik, like, subik i do zobaczenia następnym razem na moim kanale. Pozdrawiam jeszcze raz firmę Montinox Sanoka, firmę W M <laughs> oraz Esabika. Bardzo fajna rzecz. Cieszę się jak małe dziecko. Super. Do zobaczenia. Piona. Hej.